W ubiegłym roku naszło mnie takie widzimisię, żeby powiercić w kamieniach dziury, fachowo mówiąc otwory, i pozatykać flagi państw, których obywatele u mnie gościli. I narobiło się ich całkiem dużo. Tutaj mamy nawet ustawienie geograficzne, bo Stonehenge leży na południowym wybrzeżu Wielkiej Brytanii, a zaraz Irlandia obok, z lewej. Z Irlandii przyjeżdża Maciek, z Wielkiej Brytanii przyjeżdża Danka. Następnie jest Brazyliana. Brazyliana jest na cześć jednego faceta imieniem Fryderyk, ale bardzo mu się tu podobało, gdyż zapowiedział następne wizyty. Pływał na supie i strzelał z karabinu. Tu mamy Bułgarię. Bułgaria przyjeżdżała często, ale to byli znajomi moich rodziców. Ze Stanów Zjednoczonych przyjeżdżał i będzie przyjeżdżał Zbyszek. To taki kolega, który wyjechał na stan wojenny 40 parę lat temu. No i ma oczywiście tamtejsze ichnie obywatelstwo. Cały nasz rocznik był rozrzucony przez stan wojenny. Flaga włoska symbolizuje Włochów. Moi rodzice znali pracowników ambasady włoskiej, ja też. Byli tutaj wielokrotnie. Mamy flagę ukraińską. Flaga ukraińska dotyczy w zasadzie naszych pracowników. Teraz mamy profesjonalną ochronę działek, ale przedtem mieszkał Ukrainiec, który chodził z groźnym psem, ale gdy chodził, to trafiał, zwłaszcza w weekendy, na jakąś imprezę, na którą był zapraszany. Wówczas przywiązywał psa i uczestniczył czynnie w imprezie.
Flaga unijna nie wymaga komentarza. Natomiast tutaj komentarza wymaga ta flagietka, bo ona jest w pewnym sensie kontrowersyjna. Otóż przyjeżdżały tutaj Rosjanki, ale w roku 1998 i 1999, czyli przed erą Putina. Władimir Władimirowicz PO prezydenta Rosji objął 31 grudnia 99. Dopiero w marcu 2000 roku klepnęli go pełnym prezydentem. Teraz tutaj taka rzadka, rzadka flagietka. To jest flaga na cześć Simona. Za PRL-u jeździłem na saksy do Skandynawii. Tam też jeździła stała grupa murzynów studiujących w Polsce. Afrykańczyków studiujących w Polsce. Simon studiował w Warszawie. Przenieśliśmy znajomość na warszawski grunt, na polski grunt i na któryś weekend zabrałem go z akademika przy Banacha, przywiozłem i żeśmy tu troszkę pobalowali. No. Mamy tu jeszcze flagę kanadyjską. Kanadyjczyk z Toronto był z 5 razy, ale jemu się tutaj nie podoba. Raczej już więcej nie będzie, ale flaga ma pełne prawo pozostać. Zbliżamy się do końca. Wszyscy wiemy, jaki kraj ta flaga reprezentuje. Jest to flaga Szwecji, do której z 50 lat temu wyemigrował mój brat. Oczywiście jest tamtejszym pełnokrwistym obywatelem, a przyjeżdża do Lelewa systematycznie.
Na koniec flaga, no, kiedyś była flagą księcia mazowieckiego. Dlatego orzeł jest bez korony. Ale pozostała godłem województwa. Jest to województwo mazowieckie. <clears throat> Summa summarum, te flagi reprezentują pięć kontynentów. Europę, Azję, Afrykę, Amerykę Północną i Amerykę Południową. <clears throat> Brakuje jedynie Australii i Antarktydy. <clears throat> W Australii wprawdzie mam znajomych, ale słabo znajomych. Ich noga tu raczej nigdy nie powstanie. Co zaś się tyczy Antarktydy, no to niby ma swoją flagę, ale nie ma obywateli. No, chyba że jakiś pingwin cesarski by tu przyleciał, to wtedy pomyślą, czy mu wystawić flagę. Pozdrawiam ze słonecznego Lelewa.